Witam Was, jestem MegaBastajpan, a to jest pierwszy odcinek z naszej serii Let's Play w Minecrafta. Dobra, zaczynamy. <clears throat> To mój pierwszy Let's Play i w ogóle tak jak, że nagrywam na żywo, więc jak palnę coś głupiego, to nie narzekajcie. Fajnie będzie. Dobra. I zaszaleję sobie. <clears throat> Dobra, jak będzie śnieg, zmieniamy ten świat. <clears throat> Sorry, jestem lekko przeziębiony i z tego co widzę, to chyba u mnie będzie zaraz burza. A, YouTube ważniejsze, nie? Czemu by nie? I właśnie, do montowania i nagrywania filmu... O, ale to jest owca. Do nagrywania i montowania filmów polecam Camtasia Studios 7. Bo to można i nagrać, i zmontować, jest super, a nie brać 1000 programów, bo ten i ten jest głupi. A w ogóle tak, żeby oddzielnie to mieć, to polecam do montowania filmów Sony Vegas 8. A jedno łóżko potrzebuję. Dobra, idziemy po drewno. Tam łóżko później najwyżej cięcie zrobię i tyle. <clears throat> No, o czym by tu gadać? O tym może, że drewno to podstawa. Bez drewna na początku nie dasz rady po prostu. I właśnie, później zacznę taki let's play, zrobiłem z moim kolegą z YouTube'a. On nie ma jeszcze filmu, bo dopiero się rozwija. Z Mr. Alexinho. Że zrobimy taki wspólny let's play na single player, a później na multi i też zrobimy Terriera. I może sam oddzielnie Terriera, to jest jak Minecraft. I sam oddzielnie zrobię let's play o Assassin's Creed. Nie wiem, czy sam Assassin's Creed, czy Assassin's Creed 2, czy Brotherhood. Nie wiem, naprawdę. Chyba owca. Nie, to śnieg, oh man. Aj, <laughs> sorry. Mówiłem już. Dobra. Pójdziemy w jakąś jaskinię, bo bez sensu na razie dom budować. Sorry. Zamurowało. A właśnie, czekajcie, to wykopię. O, tu jeszcze. Pokażę wam mój skin. Minecraft Boy. Plecaczek. Dobra. Plecaczek musi być, nie? Plecaczek. Właśnie, a patrzcie, ja mam takiego kolegę z klasy, Tymek, nie? I jak ja na przykład powiem chlebek, on powie tak: chlebek, chlebek! Albo taka koleżanka Marta. Jej, właśnie tej Marty koleżanka ma psa o imieniu Pepko. I ta Marta na tego psa mówi Pepu. O, dobra, najpierw to Pepu. I ona nie mówi to tak jak ja teraz na przykład Pepu, ona mówi Pepu, Pepu. Dobra, weźmiemy. O, no teraz wy jesteście owce, nie?
Dobra, 30 zrobimy. Chyba będzie nawet... Nie. Chyba będzie nawet na dwa zestawy i nawet więcej, ale nie wiem. Nie pamiętam dokładnie. Nie, mi się wydaje, że 32 to dwa zestawy. Ale zrobimy tylko to drzewo do końca, po co nam więcej? Sensu nie ma aż tyle robić. Dobra, najpierw owca. C. Później tamte... A grzyby po co nam? O, od razu węgiel wezmę. Prawy przycisk myszki i od razu wszystko się bierze. Nie będzie co. No. Więc tak będzie. Dobra, teraz mamy crafting table. I robimy sobie kill off. Ok. A ja bym przycisnął prawy i to całe drewno by poszło. Nie, no dobra, dwa zrobimy. Trzy nie ma sensu. Dobra. Chowamy. Bierzemy crafting table. A może nawet w tej jaskini zostanie, ale to tylko naprawdę jedna noc i spadamy. No bo to sensu nie ma, to jest ciemno, a to oświetlenie nic prawie nie, to będzie brzydko wyglądało. Chyba żebym to wykąpał, ale nie wiem, to jest dopiero pierwszy odcinek, spokojnie. Nie tak szybko. <clears throat> Właśnie, a w którymś tam odcinku to już później. Ale to już z modem będę musiał jakimś zrobić, że zrobimy sobie wielkiego SpongeBoba. Bo gąbki w normalnej grze nie ma, jest tylko z programem z Commands albo z Too Many Items. I właśnie zrobimy sobie takiego. Nie wiem, nie pamiętam, kiedy to czytałem, ale w wersji może 1.8, 1.9 z tego co wiem, ale wątpię, bo na jakimś takim dziwnym forum to czytałem, że właśnie ma być dodany Sponge. Fajnie będzie, bo wtedy będzie można normalnie sobie bez modów SpongeBoba robić. To wszystko? Tak. O, 13. Okej, może być. No, kurczę. Ej, no ja. Kurczę. A tu jest śnieg, to tam idziemy. Ej, czekajcie. Dobra, to jest wszystko dobrze. Sensitivity, o Jezu, jak słabo ja to miałem ustawione. O, dobra jest. Tak, ja uwielbiam po prostu. Nie wiem, ja tak mam już. Bo raz kolega mi właśnie tak pokazał, taki Marcin. Ja mówię, weź, ja bym tak nie mógł grać, a teraz się okazuje, że ja tak uwielbiam. Jak się przyzwyczaisz, to nie możesz się uwolnić już od tego. Właśnie był u mnie ten Mr. Alexinio i on tak miał słabo ustawione. Jezus Maria, można oszaleć. Ech, albo... A, dobra, nieważne już.
Tam idziemy byle gdzie tam respawn mnie interesuje, bo nie interesuje mnie, bo później się i tak zmieni. A jak coś, to się zakopiemy o grzybki, to weźmiemy jak już po drodze. Słaby ten teren. A w ogóle Notchowi to nie przeszkadza, że niektórzy tak jak ja na przykład mają kopię Minecrafta, no bo to nie jest piractwo kopia. No on tak mówi. Moim zdaniem to jest piractwo, ale dobrze, że tak mówi, nie? No. O, to o, o! Ej, ale ja nie chcę skakać. Ej, a ja jestem na peaceful. Ej! Dobra, nie chcę mi się tego wiem, że dziwnie, że nie biorę węgla, ale ja tu nie zostaję. O, kit z tym dniami. No bo to jest tak... A, śnieg. O, ale tu by się wygładziło, to by był taki dom. Tu bym jakiś mostek taki zrobił. Jestem osłonięty przez śnieg. Nie, dobra, ja tu zostaję i koniec. Już nie ma nic. Znaczy nie ma innego wyjścia, o to mi chodzi. Dobra, kit z tym, że... Albo nie, zrobię, lepiej, nie chce mi się. Kilofem. Czyli... O, akurat będzie. Nie, to będzie miecz. Nie, łopata, no tak. O, akurat. Aj, dobra. Dobra, przechodzimy do kilofu. <clears throat> Dobra, zrobię cięcie i zaraz wracam. Dobra, już jestem. Musiałam tam ogarnąć wszystko, jak to się nagrywa, ile już mam czasu. Ale naprawdę to Camtasia Studio jest super. Naciskasz na przykład F9, już masz cięcie, nie? No znowu F9 załóżmy i masz wznowienie. Aj, nie chciałam tu. Dobra, dalej tam. <laughs> Mi się ciągle o tym chlebku przypomina. Się już noc robi? Nie, dobra, mi się wydaje. Crafting table później wezmę. Tu postawimy właśnie crafting table, taki stół. Po polsku to jest... Wiem, że to jest crafting. Nie pamiętam, co to znaczyło, ale to nie jest jakiś na przykład budowniczy stół, to jest stół warsztatowy. Dobra, dirtem. Okej, taki wystarczy. Teraz tu trzeba zniszczyć.
Aha, dobra, tak. Co ja chciałem teraz zrobić? Aha, piec. Bardzo się opłaca robić ten drzewny węgiel. To jest o wiele mniej pracy i naprawdę jakby luksus sobie był. Dobrze, że coś takiego dodali. Teraz tak, łóżko. Ale nie wiem, czy tak, ale tak, bo myślałam, że odwrotnie. Dobra, tu będzie łóżko. Teraz pochodnie. Dobra, trochę zostawimy, bo i tak nie będziemy używać tych pochodni dużo. Co by tu jeszcze można było teraz zrobić? Wiem. Trochę to jest bez sensu, ale to mi coś zrobi za to. Pytam się, ludzie. Okej, tu. Tymczasowa baza. Okej. <laughs> Przepraszam. Naprawdę wzruszyłem się tym strasznie. Okej, tak, tak. Tak. O, akurat noc, no. Zobaczycie, co rano chciałbym poszukać. Nie wiem, czy ja będę szukał tego z wami, czy cięcie, no ale się nie opłaca trochę z wami, no bo naprawdę, no bo żelazo to nudne będzie, no bo wiecie, nie, ja zrobię cięcie. O, już zdradziłem, co chcę. Się boję, bo czasami mogą potwory tu. Tu coś skacze. Szarża. Łata. Dobra, ludzie. Ja robię cięcie i widzimy się za chwilę. Dobra, jestem ponownie. Zgadnijcie, ile na te rzeczy wszystkie zużyłem kilof i łopat. Łopat zobaczycie zaraz. 5 kilofów. Nie pamiętam, czy to były kamienne, czy ten, ale dziwne, no bo zawsze mniej. Dobra. Teraz niespodziankę, co znalazłem. I tego jest sporo, bo to było takie ostre zboże. Tada! Glina! I trochę żelaza. Ej, ej! Poczekajcie, ja muszę lecieć do sklepu, zaraz wracam, nara. Ajajaj, ser, potrzebny do spaghetti. Dobra, czyli tak. Co chciałam? Kurde, węgla nie ma.
Sorry, że tyle cięć, ale... O Jezus, mam. Dobra, weźmiemy te kilofy stąd. Nie tu, oh my god. To 17 weźmiemy na żelazo. Cobblestone. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Albo nie. To zostawimy. Po prostu wykopiemy tutaj jeszcze i 8. Crafting table. To się na to workbench mówi, coś takiego. Jeszcze. O, nie, dobra, jeszcze zaraz kończę. Czyli tak. Dodajemy i... Może ja to wszystko zrobię i... Ten, i... Albo wiecie co? To już by był koniec. A więc komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Nara!